Masz go przeprosić. Nie przeproszę. To w takim razie dzisiaj nigdzie nie wyjdziesz. Dziękuję. To w takim razie go bij. I nie ma dyskusji. I nie ma mowy. To właśnie buziaki. I żeby mi się to więcej nie powtórzyło, to ja ci wmawiam, zawsze go bij, bo on jest okropny. Jest najlepszym bratem na świecie. Nie powinieneś go bić, Hermes. Jestem załamana tym wszystkim. Z ciebie połamę za chwilę. Nie łam mnie. To sprawdzimy za chwilę, kto tu będzie silniejszy. Strzał idealny, podanie do Hermesa.